Naprawdę sądzisz, że jesteś ładna? Naprawdę? Naprawdę sądzisz, że jesteś ładna? Co? Naprawdę jesteś ładna? Sądzisz? Tak? Okropny ciuch. Fuj. Jak ty wyglądasz okropnie. Kejt, twoje przyjaciółki cię nie lubią. Kejt, twoje przyjaciółki cię nie lubią. Tak, tak, tak. Dość, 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 zostawcie mnie. Dość, zostawcie mnie. Dość, dość, zostawcie mnie. Dość. O Boże. Tak? Wnuczko, mom, kochana, kochana Kejt, tu babcia, mogę wejść do ciebie? Tak, babciu. Otwórz sobie drzwi. Dobrze, że już nie śpisz. Bo jest już rano, sprawdź sobie. Co, rano? No sprawdź sobie. Dobra. Fakt, fakt, faktycznie. Dlatego przyszłam do ciebie, bo pomyślałam, że wrzeszczysz. Dobrze, babciu. No, wstawaj, już śniadanie gotowe. Gotowe? Gotowe, pora wstawać. Okej. No. No przynajmniej wiem, że już rano. Dobrze, babciu, zaraz przyjdę. Dobrze, czekam, pospiesz się. Dobrze.
Mhm. Dobrze, już tyle. Tak będzie super, bez niczego.